Zobaczcie, tutaj kolejna zapora nad ciekiem wodnym. Ale na co chciałem zwrócić uwagę? Przede wszystkim na to, że ta erozja rzeczna w Beskidach jest bardzo, bardzo szybka, bardzo szybko postępuje. Z tego względu, że no tutaj te łupki występują obficie, a one są podatne na rozmycia. Zobaczcie, jak tutaj te łupki woda rozmyła. To wszystko jest sypkie, niestabilne. Z prawej strony z kolei tam jest ciemno. Nie wiem, czy to kamera złapie, ale też widać jar, jaki wydrążyła woda. No i okazuje się, że niewielkich rozmiarów, tak, bo w tej chwili ledwo sobie tutaj coś kapie. Oczywiście Dolina Kamienicy to też przede wszystkim erozja rzeczna. To głównie rzeka Kamienica, potok Kamienica przyczyniły się do wyżłobienia tak dużych rozmiarów doliny. I ta erozja cały czas postępuje. Woda 24 godziny na dobę wymywa te łupki, piaskowce, niesie je do Wisły, a Wisła później mieli to na piach i zanosi piach do Bałtyku. No, zatrzymałem się na chwilę, żeby zaczerpnąć tchu przy takim jarze, obecnie pozbawionym wody, ale tutaj podczas większych opadów ten jar musiał wyrządzić naprawdę sporo szkód, bo jest widać świeżo naprawione. Droga jest świeżo naprawiona i zobaczcie, jakie umocnienia porobione, żeby tej drogi nie rozmywało w kierunku w dół, tam gdzie płynie potok Kamienica. O kurna, ale stromizna. Prawie pion, ale w dole widać potok. Tutaj w tej wyższej części Doliny Kamienicy jest trochę mniej takich atrakcji widokowych. Oczywiście krajobrazów nie ma żadnych, bo jesteśmy w dolinie porośniętej lasem. Natomiast główna kumulacja tych atrakcji skupia się w pierwszej, w dolnej części doliny. I tą dolną część warto sobie zrobić. Górna jest dla koneserów, na przykład takich jak ja.
Cała długość Doliny Kamienicy to około 8,5 km, więc porównywalna odległość jak z Palenicy Białczańskiej nad Morskie Oko. Tylko suma przewyższeń jest 150 metrów niższa. Z dzisiejszej wycieczki po Dolinie Kamienicy najbardziej chyba zapamiętam ten zapach, który właśnie wydzielają liście, jak ja to nazywam, łopianu. No akurat znajduję się w takiej porze roku, że te liście po prostu intensywnie wydzielają ten swój zapach. Zwróćcie uwagę, jak drzewa iglaste porastające gorce potrzebują niewielką ilość ziemi i gleby, aby wyrosnąć. Tutaj raptem, nie wiem, 15 cm jest gleby i zaczynają się skały. I to wystarczyło. Pozwoliłem sobie zejść jeszcze w jedno miejsce nad potokiem Kamienickim. Zobaczcie. Tutaj mamy do czynienia z wyraźną ingerencją ludzkich rąk, gdzie umocniono prawy brzeg potoku, a wszystko po to, aby się nie osuwał. Natomiast zastanawiam się, czy to było w ogóle potrzebne, skoro jest tutaj park narodowy, czy aż taka ingerencja jest potrzebna. No chyba że wyżej jest poprowadzona droga techniczna i była zagrożona. Oczywiście teraz, słuchajcie, poziom wody jest naprawdę niewielkich rozmiarów, ale ona w trakcie intensywnych burz potrafi przybrać nawet, słuchajcie, 10 metrów. 10 metrów to jest naprawdę ogromna siła w takim potoku. A powyżej wydaje mi się, że rośnie parzydło leśne. Takie białe kępki. Będzie to najprawdopodobniej parzydło leśne.
Również nie lada gratka dla ulubieńców botaniki. Spróbuję Wam jeszcze pokazać, jakie żyjątka znajdują się w tym potoku. No wiadomo, jakieś tam ryby występują, ale występują też bardzo ciekawe żyjątka. Ja nazwy nie znam, natomiast będę chciał je pokazać, tylko muszę znaleźć spokojniejszą wodę. Nawet w Gorczańskim Parku Narodowym turyści i wędrowcy są informowani o niebezpieczeństwie, jakie może zaistnieć w niesprzyjających warunkach atmosferycznych. Warto mieć to na uwadze. Schodzę już powoli w dół do wylotu doliny. Co się nawąchałem tych liści, to moje. <laughs> Szczerze powiedziawszy, mam już dość tego zapachu. A tutaj zobaczcie, cały czas są te liście. Prawdopodobnie przez tą wilgotność, bo po wczorajszych opadach tak intensywnie wydzielają ten zapach. Nie wiem, czy da się tym odurzyć. Na razie jeszcze głowa mnie nie rozbolała. Wyjdę sobie z Gorczańskiego Parku Narodowego, znajdę jakieś zaciszne miejsce nad potokiem i pomoczę sobie nogi, no bo w Parku Narodowym nie wolno moczyć nóg w wodzie, ale już poza granicą parku nie jest to zakazane. Ale to jeszcze, słuchajcie, nie koniec mojej dzisiejszej wyprawy i dzisiejszego filmiku. Pokażę Wam, co sobie zaserwuję na dzisiejszą obiado-kolację po gorczańskim trekkingu. Zostańcie do końca. Ta roślina to mnie zaskoczyła totalnie w Dolinie Kamienicy. Słuchajcie, jeżeli ktoś wie, co to jest, widać, że to jest początkowe stadium tej rośliny. Ona niedawno wyszła z ziemi, z gleby. To bardzo bym prosił o komentarz, co to jest za roślina. No strasznie mnie zaciekawiła. W tej chwili ma jakieś 15 cm wysokości. Zobaczcie, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jestem teraz w Gorczańskim Parku Narodowym. Tutaj nad tymi mokradłami spotykamy ciemiężycę zieloną. To jest właśnie ta roślinka, która jest pod ścisłą ochroną. Ona jeszcze nie zakwitła. I zobaczcie, co tu się dzieje.
Ciemiężyca zielona została wrzucona do wody. Podejrzewam, że najprawdopodobniej przez nieuwagę, bo zobaczcie, że tu jest wykoszona trawa do tych jeziorek, więc pewnie ten, kto kosił, nie miał zielonego pojęcia, że no zniszczył tą roślinę, która jest pod ścisłą ochroną, ciemiężycę zieloną. Nogi odpoczywają na ławeczce i przerwa na pączka. Była kawa, jest teraz przerwa na pączka.